Cześć, tu Kasia. Dzisiaj króciutko opowiem o jednej funkcji, rzeczy, którą znalazłam na Allegro, która zdecydowanie pomaga użytkownikom odnaleźć się w trakcie dokonywania zakupów. Jeśli jesteście ciekawi, co to jest, to zachęcam do obejrzenia filmiku. No i co? Allegro, największy taki, powiedzmy, sklep, zrzeszający też inne <laughs> sklepy w Polsce. To jest portal e-commerce. Jego konkurencja to eBay, od niedawna również Amazon. No i co? Co Wam dzisiaj pokażę? Już Wam dzisiaj pokażę. Jak zwykle historia z życia wzięta. Dlatego, że kupowałam dzisiaj dla mojego męża spodnie. I co? Wejdźmy sobie, odnajdźmy się jeszcze raz ze strony głównej w tą odzież męską. No i szukamy spodni. No i są. I jest jedna drobna rzecz, którą zauważyłam, która naprawdę pomogła mi dzisiaj w tych zakupach. Jako UX-owiec od razu stwierdziłam, że muszę nagrać na ten temat film. Słuchajcie, mamy tutaj bardzo dużo nawigacji, za co Allegro kocham, bo oni o to dbają. U góry, tak, kategorie, można wrócić. Po lewej filtry. U góry też można filtrować sobie te produkty. Pokazuje nam tutaj breadcrumbsy, czyli okruszki, gdzie aktualnie jesteśmy w stosunku do poprzednich kategorii, czyli cała ta nasza ścieżka tutaj. No i te podkategorie, tak? Czyli jak jeszcze głębiej możemy wejść w kategorii, w której jesteśmy i możemy się cofnąć do odzieży męskiej. I teraz pokażę Wam to na przykładzie eBaya, bo to jest w cudzysłowie starszy o ten jeden element serwis. I zobaczcie, że żeby się cofnąć do na przykład innej rzeczy z kategorii odzieży męskiej, muszę albo wejść tutaj, albo tutaj, po prostu poczekać, aż mi się strona załaduje. W przypadku eBaya trochę to trwa. I dopiero wtedy po lewej wybrać sobie, gdzie ja chcę iść, czy na przykład w swetry na przykład. No i co zrobiło Allegro takiego, co mi się bardzo spodobało i co w ogóle stwierdziłam, że to jest fenomenalne i muszę Wam pokazać, to to, że ja od razu, najeżdżając myszką tutaj na tą kategorię, mogę już przejść do kolejnej kategorii. Tutaj tego nie ma, ale tutaj jest i to jest świetne, że jest taka rozwijana nawigacja w tym miejscu. Zobaczcie, że w każdym linku mamy taką możliwość tutaj iść do tych głównych kategorii. Tutaj szukanie jakby tych swetrów, załóżmy, troszeczkę dłużej czasu nam zajmie, prawda, bo tutaj mamy znowu odzież męska, trzeba wejść głębiej.
Cofanie się bezpośrednio w odzież męską, tak jak na eBayu, i szukanie tego tu po lewej również zajmuje czas. A tak to po prostu sobie wchodzimy tutaj, najeżdżamy sobie myszką i wybieramy sobie kolejną kategorię, którą chcemy zobaczyć, czyli na przykład bluzy. I jak ja to dzisiaj zobaczyłam, to byłam przeszczęśliwa. No i co? No i musiałam się z tym z wami podzielić, że naprawdę widać, że Allegro ma super zasób, super designerów, ludzie tam pracują, bo co jakiś czas jakaś drobna, mała rzecz się zmienia i ten serwis jest dzięki temu coraz lepszy, dlatego warto zatrudniać UX designerów, projektantów, którzy będą dalej sprawdzać, czy ten serwis można jeszcze jakoś poprawić, czy można coś wprowadzić, jakąś innowację. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda w porównaniu do eBaya. No tutaj niestety no wieje starocią, tak? Niestety. A jak wygląda Amazon? Może poczekajcie sobie, zobaczmy. Nie chciałam robić jakiejś super analizy tutaj tych serwisów, po prostu chciałam Wam pokazać tą jedną funkcję. No ale tu też jest specyficznie. Ja tego serwisu nie znam jeszcze. Może jak mnie przekonacie, to się zapoznam bardziej. Szukam odzieży. Tu jest odzież. A widzicie? I muszę kliknąć, żeby zobaczyć w ogóle, co dalej jest. Mężczyźni. Dużo klikania. No, ładne zdjęcia, spoko, fajnie. A co po lewej? Ojejku. Spoko. Znaczy, brakuje mi tego marginesu, chociaż dzięki temu więcej miejsca na produkty. No ale tak, tutaj mamy nawigację taką. Spoko. Malutki trochę tekst w porównaniu do tego, jakie mamy tu możliwości. No i dobrze, jak tutaj wejść w spodnie? Tutaj dopiero są, albo tu na obrazku musiałabym szukać. Te obrazki to trochę tak przypominają mi to, co jest na OLX-ie. Nie wiem, kto był pierwszy, czy OLX, czy Amazon z tymi kółeczkami. Ech, jakoś tak ciężko się odnaleźć. No dobra, czyli tu i tu spodnie są tu. I teraz załóżmy, że chcę z tych spodni, jak już sobie wybrałam jakieś, no to do bluzy. I co? Znowu muszę najechać tu i sobie scrollować po wszystkich kategoriach dotyczących mężczyzn. I tutaj zobaczcie, w przypadku Allegro wchodzę konkretnie, jakby mogę sobie podejrzeć całą poprzednią kategorię. Nie wszystko, co się tyczy mężczyzn. Oczywiście to też, Tutaj mogę to zrobić. W sensie, że tu jest odzież, obuwie i tak dalej. No właśnie, oni mają inny podział, bo tu jest podział odzież męska jako zupełnie inna kategoria. Tu się cofamy jakby i tyczy nas tylko ta odzież, nas interesuje. Możemy się cofnąć. Jest na pewno większa czcionka i fajniej to można się odnaleźć w tym, niż jak tutaj jest taka malutka. Jeszcze sprawdzę, czy nic. No jest 100%, no dobra. No i co? No i gdzie te bluzy? Tu są bluzy. Tu też rozwinie mi się to? Nie rozwinie mi się to. Okej, czyli tu widzimy tylko poziom niżej. Odzież. Bluzy. Okej. No to tyle w sumie. Tak jakby trochę wychwalam może Allegro, ale cóż, no podoba mi się. Podoba mi się bardzo ta rozwijana tutaj nawigacja tutaj i ułatwia życie i cieszę się bardzo. I user experience jest super, stworzenie stron internetowych jest super. Tyle chciałam Wam dzisiaj przekazać. No to co? Ja miałam udane zakupy, Wam też również życzę i czego tam jeszcze sobie życzycie. <laughs> Miejcie dobry dzień, cześć.